To dowiedzmy się dzisiaj, jak finalizować. Powiesz nam?
Bardzo często klienci po prostu milczą.
Mhm.
Zastanawiają się, myślą, ja już nawet o cenie rozmawiałem, on myśli, co ty byś w tej sytuacji zrobiła.
No ja to zwykle pytam, jakie są następne kroki. Bo jakby uznaję, że już jest, chce, tylko może nie wie, co ma dalej robić.
Aha. Że... No i nieźle, no to przerzucenie na niego ciśnienia, niech on wymyśla, co dalej.
Mhm.
Można też zainicjować, mówiąc to co, przygotuję zamówienie, albo to co, przygotuję umowę. Tutaj jest taki sprytny myk, że to co to jest pytaniem, ale już dalej propozycja to jest, to nawet nie jest pytanie. Nie musisz czekać wtedy na tak lub nie, tylko wyjmujesz papiery i zaczynasz coś tam pisać. On cię musi powstrzymać. Jeszcze jest opcja to co, dużo czy mało, czyli to co 3, 3, 1. To co, 5 kontenerów, czy może na razie jeden na próbę? Tutaj jest, chodzi o to, że o efekt kontrastu.
Mhm.
No i jeszcze jest to co, czarne czy białe. To co, to z prawej czy to z lewej.